Dobra. Możemy.
Witam na nadzwyczajnym walnym zgromadzeniu Open Finance. Nazywam się Magdalena Grubek i z upoważnienia zarządu otworzę walne zgromadzenie. Członkowie Rady Nadzorczej oraz zarządu w związku z obowiązkami służbowymi nie mogą uczestniczyć w dzisiejszym walnym zgromadzeniu. W związku z powyższym otwieram nadzwyczajne walne zgromadzenie Open Finance S.A. Jednocześnie informuję, iż ogłoszenie o walnym zgromadzeniu Open Finance S.A. wraz z porządkiem obrad zostało opublikowane raportem bieżącym nr 94 na 2020 oraz zamieszczone na stronie internetowej spółki w dniu 27 lipca 2020 roku. Protokół z obrad dzisiejszego zwyczajnego walnego zgromadzenia Open Finance S.A. zostanie sporządzony przez panią notariusz Annę Lubieńską. Informuję, że głosowanie na zgromadzeniu będzie się odbywać z użyciem magnetycznych kart do głosowania w systemie komputerowym opracowanym na potrzeby walnych zgromadzeń. Czy wszyscy wiedzą, jak obsługiwać walne zgromadzenia?
Tak.
Przechodzimy zatem do punktu drugiego porządku obrad, to jest do wyboru przewodniczącego walnego zgromadzenia zgodnie z artykułem 409 paragraf 1 Kodeksu Spółek Handlowych oraz paragraf 7 Regulaminu Walnego Zgromadzenia. Na przewodniczącego zgromadzenia proponuję kandydaturę pani Marty Kiernozek. Czy wyraża pani zgodę na kandydowanie?
Tak.
Czy będą zgłaszane inne kandydatury na przewodniczącego? Stosownie do przepisu artykułu 420 paragraf 2 KSH głosowanie jest tajne. Proszę zatem o utajnienie głosowania. Informuję, że w chwili przystąpienia do głosowania na sali obecni są akcjonariusze dysponujący 7 513 575 głosami. Poddaję pod głosowanie uchwałę w następującej treści. Uchwała nr 1 Nadzwyczajnego Walnego Zgromadzenia Open Finance S.A. z dnia 24 sierpnia 2020 roku w sprawie wyboru przewodniczącego Walnego Zgromadzenia. Paragraf 1. Na podstawie przepisu artykułu 409 paragraf 1 Kodeksu Spółek Handlowych Walne Zgromadzenie wybiera na przewodniczącego Walnego Zgromadzenia panią Martę Kiernozek. Paragraf 2. Uchwała wchodzi w życie z chwilą podjęcia. Zarządzam głosowanie tajne. Uprzejmie proszę o oddanie głosów. Czy wszyscy zdążyli oddać głosy?
Tak.
W takim razie zamykam głosowanie i ogłaszam wyniki.
Jednogłośnie.
Co? W głosowaniu tajnym oddano 7 513 575 ważnych głosów z 7 513 575 akcji, stanowiących 60,63% kapitału zakładowego. Za głosowało 7 513 575. Przeciw nie było głosów, głosów wstrzymujących się również nie było. Uchwała została podjęta. Przewodniczącym Walnego Zgromadzenia została pani Marta Kiernozek. Przekazuję głos przewodniczącej.
Dziękuję bardzo. <clears throat> Stwierdzam, że rozumiem, że wszyscy wpisaliśmy się na listę. Podpisuję listę obecności.
Lista obecności będzie wyłożona przez cały czas obrad walnego zgromadzenia. Stwierdzam, iż zgromadzenie zostało zwołane formalnie zgodnie z przepisami Kodeksu Spółek Handlowych oraz zgodnie ze statutem spółki poprzez publikację raportem bieżącym nr 94/2020 w dniu 27 lipca 2020 na stronie internetowej spółki. W nadzwyczajnym walnym zgromadzeniu
To już wydrukuję jeszcze.
uczestniczy dwóch akcjonariuszy posiadających łącznie akcji stanowiących... O właśnie, teraz Dobrze.
Bo to było inaczej trochę zaokrąglone niż ja mam, więc wydrukuję 10 miejscami po przecinku.
Nie, już tak nie będziemy czytać. Stanowiących 60,62% kapitału zakładowego spółki, to jest 7 513 575 akcji i tyleż samo głosów. Nikt z obecnych nie zgłosił sprzeciwu dotyczącego odbycia nadzwyczajnego walnego zgromadzenia lub wniesienia poszczególnych spraw do porządku obrad. Pełnomocnicy nie są członkami zarządu ani pracownikami spółki, wobec czego nadzwyczajne walne zgromadzenie odbywa się prawidłowo i jest zdolne do podjęcia ważnych uchwał objętych porządkiem obrad. Teraz przejdziemy do porządku obrad i uchwał. Wszystkie uchwały zostały opublikowane na stronie. Postaram się skrócić czytanie, jeżeli Państwo wyrażą zgodę. Dobrze? Dobrze, i teraz przechodzimy do punktu czwartego porządku obrad. Mamy tu uchwałę w sprawie przyjęcia porządku obrad walnego zgromadzenia. Walne zgromadzenie przyjmuje porządek obrad ustalony i ogłoszony na stronie internetowej spółki z następującymi punktami. Otwarcie obrad, wybór przewodniczącego, stwierdzenie prawidłowości zwołania walnego zgromadzenia oraz jego zdolności do podejmowania uchwał, przyjęcie porządku obrad, podjęcie uchwały w przedmiocie zmiany uchwały walnego zgromadzenia nr 5 z dnia 30 czerwca 2020 w sprawie zatwierdzenia jednostkowego sprawozdania finansowego Open Finance S.A. za rok zakończony 31 grudnia 2019, podjęcie uchwały, punkt 6, podjęcie uchwały w przedmiocie zmiany uchwały walnego zgromadzenia nr 6 z dnia 30 czerwca 2020 w sprawie zatwierdzenia skonsolidowanego sprawozdania finansowego Grupy Kapitałowej Open Finance S.A. za rok zakończony 31 grudnia 2019. W punkcie 7 podjęcie uchwały w sprawie przedmiocie uchylenia polityki wynagrodzeń członków zarządu oraz członków Rady Nadzorczej Open Finance. W punkcie 8 podjęcie uchwały w przedmiocie przyjęcia polityki wynagrodzeń członków zarządu i członków Rady Nadzorczej Open Finance S.A. I w punkcie 9 zamknięcie obrad. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Głosowanie jest jawne. Proszę o oddanie głosu. Dziękuję bardzo. Liczba akcji, których oddano ważne głosy, wynosiła 7 513 575, co stanowi 60,62% kapitału zakładowego spółki. Za uchwałę oddano głosów 7 513 575, nie oddano głosów przeciw ani wstrzymujących się. Stwierdzam, iż uchwała została podjęta. Dobrze. Przechodzimy do kolejnego punktu porządku obrad. Mamy tu uchwałę w przedmiocie zmiany uchwały Walnego Zgromadzenia nr 5 z dnia 30 czerwca 2020 w sprawie zatwierdzenia jednostkowego sprawozdania finansowego Open Finance S.A. za rok zakończony 31 grudnia, w której stwierdzamy, że w związku z omyłkami pisarskimi zaistniałymi w uchwale Nadzwyczajnego Walnego Zgromadzenia nr 5 z 30 czerwca 2020 w sprawie zatwierdzenia sprawozdania jednostkowego przyjmuje się nowe brzmienie paragrafu nr 1 zgodnie z projektem uchwały. Pytanie, czy mam to odczytać, czy jesteśmy zapoznani z uchwałą?
Jesteśmy zapoznani.
Zapoznani z uchwałą, w takim razie poddaję uchwałę pod głosowanie. Dziękuję bardzo. Liczba akcji, z których oddano ważne głosy, wynosiła 7 513 575, co stanowi 60,62% kapitału zakładowego spółki. Za oddano głosów 7 513 575, nie oddano głosów przeciw ani wstrzymujących się. Postanawiam, że uchwała została podjęta. W kolejnym punkcie porządku obrad mamy kolejną uchwałę korygującą, jest to uchwała nr 4 Nadzwyczajnego Walnego Zgromadzenia Open Finance w przedmiocie zmiany uchwały Walnego Zgromadzenia nr 6 z dnia 30 czerwca 2020 w sprawie zatwierdzenia skonsolidowanego sprawozdania finansowego Grupy Kapitałowej Open Finance S.A. za rok zakończony 31 grudnia 2019. W uchwale stwierdzamy, że w związku z omyłkami pisarskimi zaistniałymi w uchwale Zwyczajnego Walnego Zgromadzenia nr 6 z dnia 30 czerwca 2020 w sprawie zatwierdzenia skonsolidowanego sprawozdania koryguje się paragraf pierwszy tej uchwały zgodnie z projektem uchwały. Jeżeli nie chcemy jej odczytać, zapoznaliśmy się, to proponuję poddać pod głosowanie uchwałę. Dziękuję. Dziękuję. Oświadczam, że w głosowaniu jawnym nad podjęciem uchwały liczba akcji, z których oddano ważne głosy, wynosiła 7 513 575, co stanowi 60,62% kapitału zakładowego. Za podjęciem uchwały oddano głosów 7 513 575, nie oddano głosów przeciw ani wstrzymujących się. Uchwała została podjęta.
W kolejnym punkcie porządku obrad mamy uchwałę nr 5 Nadzwyczajnego Walnego Zgromadzenia Open Finance S.A. z siedzibą w Warszawie z dnia 24 sierpnia 2020 w sprawie uchylenia polityki wynagrodzeń członków zarządu oraz Rady Nadzorczej Open Finance S.A. W paragrafie pierwszym walne zgromadzenie niniejszym uchyla politykę wynagrodzeń członków zarządu oraz Rady Nadzorczej Open Finance S.A. przyjętą uchwałą Zwyczajnego Walnego Zgromadzenia nr 18 z dnia 30 czerwca 2020 i uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Głosowanie jest jawne. Bardzo proszę o oddanie głosów, jeżeli nie ma pytań. Dziękuję bardzo. Oświadczam, że w głosowaniu jawnym nad podjęciem uchwały liczba akcji, z których oddano ważne głosy, wynosiła 7 513 575, co stanowi 60,62% kapitału zakładowego. Za podjęciem uchwały oddano głosów 7 513 575. Nie oddano głosów przeciw ani wstrzymujących się. Uchwała została podjęta. I przechodzimy do punktu ósmego porządku obrad, gdzie mamy uchwałę nr 6 Nadzwyczajnego Walnego Zgromadzenia Open Finance S.A. z siedzibą w Warszawie z dnia 24 sierpnia 2020 w sprawie przyjęcia polityki wynagrodzeń członków zarządu i Rady Nadzorczej Open Finance S.A. na podstawie ustawy o ofercie publicznej oraz uchwala się co następuje. W paragrafie pierwszym walne zgromadzenie Open Finance S.A. niniejszym przyjmuje politykę wynagrodzeń członków zarządu i Rady Nadzorczej Open Finance S.A. w brzmieniu zgodnym z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały. W paragrafie drugim uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Jeżeli nie ma pytań, bardzo proszę o zagłosowanie nad uchwałą. Dziękuję bardzo. Oświadczam, że w głosowaniu jawnym nad podjęciem uchwały liczba akcji, z których oddano ważne głosy, wynosiła 7 513 575, co stanowi 60,62% kapitału zakładowego. Za podjęciem uchwały oddano głosów 7 513 575, nie oddano głosów przeciw ani wstrzymujących się. Uchwała została podjęta. I to był ostatni punkt porządku obrad. Wyczerpaliśmy porządek obrad, także zamykam walne zgromadzenie. Bardzo dziękuję za przybycie.
Mhm.
Dziękuję.
Dobra.